Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażemy Wam, jak prawidłowo przetrenować mięsień płaszczkowaty łydki. Mięsień ten znajduje się pod mięśniem brzuchatym. Jest też bardzo ważnym mięśniem, jeżeli chodzi o mięśnie łydki, dlatego że im większy będzie ten mięsień płaszczkowaty, tym bardziej wypchnie z kolei mięśnie brzuchate łydki i optycznie ta łydka będzie dużo większa. Zakres powtórzeń to jest od piętnastu do dwudziestu powtórzeń. Przerwy między seriami oczywiście około minuty, żeby dać jak najmniej czasu tym mięśniom na odpoczynek. One tutaj potrzebują dostać porządnego bodźca. I oczywiście pełna amplituda ruchu, maksymalne rozciągnięcie i maksymalne spięcie. Jeżeli nie dysponujecie tego typu maszynami, trenujecie gdzieś u siebie w jakiejś domowej siłowni, zawsze możecie sobie coś położyć na kolana, <clears throat> czy jakiś ręcznik, czy jakąś gąbkę, na to położyć sobie sztangę albo hantelki i równie dobrze możecie sobie w ten sposób wykonać to ćwiczenie. Pozdrawiam Was, zapraszam do śledzenia na Zapytaj Trenera i komentowania. Hej.